Project Epoch, kolejny Classic Plus, z nową zawartością, rozbudowanymi lokacjami, nowymi questami, nowymi talentami, nowymi kombinacjami klas, zmianami z dungeonami i raidami, no po prostu pełno autorskiego kontentu. Hype kosmiczny. Tak kosmiczny, że w dniu premiery wszystko się wywaliło. Serwer, a później serwery nie wytrzymały. Były tylko crashe, lagi, gracze biegający w miejscu i kolejki. Tysiące ludzi czekało godzinami, żeby w ogóle się zalogować. A jak już weszli, to disconnect. Serwer dostaje restart. Nawet rejestracja nowych kont została zablokowana, a Discord zamknięty na zaproszenia, bo skala zainteresowania przerosła absolutnie wszystkich. No na Discorda już można się wbić, ale na serwer nie. Na tym właśnie Discordzie odbyło się głosowanie co dalej. Były trzy opcje. Tylko czyszczenie nadmiarowego złota i materiałów. Niby nie dotyczy to aż tylu graczy, bo tylko czterdzieści dwie osoby miały więcej niż pięć golda. We wszystkim, co posiadają, nie tylko w samym goldzie. Kolejna opcja to wipe postaci i zaczynamy od nowa. Albo ostatnia opcja, nie ruszamy nic i otwieramy tak jak jest. Znamy już wynik, większość chciała opcję pierwszą. Teraz tylko czekać na reakcję twórców serwera. Co ciekawe, mimo całego chaosu, twórcy na szybko dorzucili jeszcze dwie zupełnie nowe strefy startowe, robione w siedem dni totalnego crunchu, co też pokazuje, ile serca w to poszło. Projekt Epoch to przykład tego, jak gigantyczne oczekiwania mogą przerosnąć techniczne możliwości, ale też jak żywa i głodna czegoś nowego jest społeczność klasycznego WoWa. Czy ten projekt się ogarnie?
Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Na razie serwer offline, rejestracja zamknięta, a ja mimo wszystko trzymam za nich kciuki. No to tyle, co miałem do przekazania. Elo Benz. Cześć.